Pilne wyuczenie się szlachetnych sztuk łagodzi obyczaje i nie pozwala trwać w dzikości. Miłości nie da się wyleczyć ziołami. Dla człowieka nie ma nic pewnego. W braku sił chęć jest chwalebna. Choroba jest spowodowana złą wentylacją. Zazwyczaj medycyna jest sztuką czasu. Sztuką jest ukrycie wysiłków sztuki. Ile tylko być może dziewcząt w całym mieście, wszystkie one pragnienia moje rozpalają. Od Jowisza niechaj zaczyna się dzieło. Nikt nie pożąda tego, co mogą mieć wszyscy, kusi to, co zakazane. Gdy braknie wroga, braknie także powodu do triumfu. Jeśli chcesz być kochanym, bądź wart miłości. I łzy są jakąś rozkoszą. Noc, miłość i wino one nie mogą rozsądnie doradzać. Ogień ogniem podsycasz, wodę do morza lejesz. Miłość, o ile przeszkód nie ma do zwalczenia, rodzi przesyt i nudzi, jak zbyt słodkie jadło. Dopóki będziesz szczęśliwy, będziesz miał wielu przyjaciół, gdy przyjdą czasy pochmurne, będziesz sam. Kropka. Kobiety odmawiają tego, o co je proszą, a dają to, o co nikt ich nie prosi. O męskiej sile świadczy wielkość nosa. Twardą skałę drąży miękka woda. Samą Penelopę zdobędziesz, wytrwaj tylko. Godzi się uczyć i od wroga. Czas, pożerca rzeczy. Zwłoka, jeżeli nie jest za długa, zawsze wzmaga namiętność. W zabawie ujawniamy, jakimi jesteśmy ludźmi. Sen pozwala zwykle na wiele rzeczy nieskromnych. Za późno na lekarstwo, gdy zło nabiera siły wskutek zwłoki.
Jedna noc z ukochaną może uczynić mnie Bogiem, mnie najmniejszego z ludzi. Czas upływa, a my starzejemy się wraz z cicho biegnącymi latami. Truciznę da się łatwo ukryć pod słodkim miodem. Zarówno mężczyźnie, jak i kobiecie zakazana miłość sprawia przyjemność. Być zakochanym to być szalonym przy zdrowych zmysłach. Kiedy przekwitną róże życia, nie zostaje nic prócz kolców. Ciemność nie sprzyja rozkoszy, oczy są przewodnikami miłości. Zarówno te, które oddają się łatwo, jak i te, które się bronią, jednakowo lubią być proszone. Kto nie chce stać się bezczynnym, niech kocha. Lekki jest ciężar, gdy go dźwigasz z ochotą. Miłość to rodzaj służby wojskowej. Kropla drąży skałę nie siłą, lecz często padając. Miłość sycić trzeba słodkimi słowy. Wenus lubi próżnowanie. Chcesz wygnać miłość, pracuj. Prędzej na wiosnę zamilkną ptaki, niż kobieta oprze się czułym zalotom młodego mężczyzny. W miarę wzrostu bogactw rośnie i chciwość, im więcej kto ma, tym więcej pragnie. Teraz są pola uprawne tam, gdzie kiedyś była Troja. Wolno się uczyć nawet od wroga. Przeciwdziałaj początkom, za późno przygotowywane jest lekarstwo. Daj wypocząć, wypoczęte pole z zyskiem oddaje to, co mu powierzono. Co źle znosisz, będziesz dobrze znosił, przywyknij tylko. Cokolwiek czynisz, czyń rozważnie i patrz końca. Drobiazgi najlepiej schlebiają kobiecej próżności.
Zło niszcz w zarodku. Moje nadzieje nie zawsze się spełniają, ale zawsze mam nadzieję. Widzę i pochwalam to, co lepsze, ale skłaniam się ku gorszemu. Wszystko płynie. Koniec wieńczy dzieło. Niechaj ziemia przyjmie prochy moje. Miłość i godność nie mieszkają pod jednym dachem. Lekarstwa na miłość. Co innego radzi namiętność, co innego rozum. Tu jestem barbarzyńcą, którego nikt nie zrozumie. Pieśni są nieśmiertelne. Obfitość czyni mnie biedakiem.